My takie mamy, Xavix. My takie mamy. O, ty, one shot wchodzi, one shot wchodzi.
Uważaj.
Czekaj, cleansuję, żeby się rozbiec.
8-3.
8-3?
Mhm.
Ty, bez kitu 8-3.
Kurwa, on mnie samym Q zabije.
Ty, ale pada, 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 pada. On nie ma wyjścia stąd.
No dawaj, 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 musisz, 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 musisz.
Dociskam, dociskam, dociskam. Padł, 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 przelutowany.
Gdzie? Lutuj, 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 lutuj.
A, lutuję.
Tanka nie dogonisz, tanka nie dogonisz raczej.
O, kurwa.
Ja bym sekurował to, ja bym sekurował to.
Czekaj, czekaj, można go gonić, on ma moby pod... Montuję, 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 montuję.
Dogoni. Nie dam. O, nice, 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 nice.
O, nie mogę się zmienić z formy, nie mogę się z formy zmienić. Okej.
Garduję, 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 garduję.
Okej. Nabił kombat, nabił kombat.
Dobra, nie ma butów, nie ma butów, nie ma butów.
Dobra. O, pal, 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 pik!
Nice, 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 nice.
Ile dropnął, ile dropnął? 7 baniek!
7,5.
Co jest? Czy się przepalasz? To jest carving, przepala się. No popatrz, jak ładnie siada.
Masz blesa.
No popatrz, jak ładnie siada.
<laughs> Ale zajebiście to zagraliśmy, Błażej.
Jest zajebiście, no. Stary, kurwa.
Zajebiste odepchnięcia.
<laughs> O Boże.
Zajebiście.
Boża zagrywka, Xavix, boża zagrywka.
Teraz powinna być taka wirtualna piąteczka, nie? Tak.
<laughs> No, no.
<laughs> Dobra, gościu, padaj.
Wspaniale, wspaniale. I ty mi mówisz, że ja nie dam rady na 6-3 carvinga, <laughs> kurwa. No, okej. A to dosyć logiczne. One shot, one shot, one shot, one shot. Dobra.
Nie, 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 nie wiem, co się dzieje.
Dwa one shoty! A nie, to nie one shot, to nie one shot, okej.
Nie, to nie one shot, to jest broadsword?
Zbijam ci moby, zbijam ci moby, zbijam ci moby, zbijam ci moby.
Stary, ja siebie nie widzę, bo jestem taki mały.
Jestem taki malutki.
<laughs> Jestem taki malutki.
Dobra, ja tutaj staram się ich jak najmocniej trzepać po głowach.
No, naturka 4-2, co to jest? Daj, spróbuj zabijać, bo oni są ładni, oni są mega ładni.
Dobra. Dobra.
No i teraz tego carvingu.
Dobra, carving leży.
Plecy coś, plecy coś, plecy coś.
Co plecy zabrać?
Kusza się we mnie od... Ja mam debuffa już. Berdy stary 8-0 się we mnie wkleił.
Wchodzę.
W ogóle bez pytania.
Palę go, palę go, palę go, palę go.
Pal go, pal go, pal go, pal go, pal go.
Palento. Dobra.
Dobra. Jest chyba git, ale nie wiem.
Mniej więcej stabilized chyba, co?
No właśnie to jest mniej niż więcej, nie?
Dobra.
Jeszcze ta kusza jest. Kuszę, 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 Błażej.
No i wiedziałem, że jak tego śmietnika nie zabiję, to będzie mi lutował teraz, no.
Ty, naturka w ogóle lutuje swojego kumpla.
Dobra, pięknie. No tak.
Jezus, co tu się dzieje?
Idę po tą naturkę, dawaj.
Coś zlismontowało. 6-1 carving.
Z healerem, okej.
Z Holasem.
Spodziewam się tutaj fokusu jak już w kogoś, to w nas.
No w nas raczej.
Ale miele, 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 miele mocno.
Ten carving. A, carving giga laguje. Mega laguje carving.
Okej. Dobra, pyk, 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 pyk. Teraz tego.
Dobra, nice. Zlutuję.
Dobra. Ta ci jeszcze chcą zeszczurować.
Dobra, lecę dalej. Lutuję od razu, tylko butów nie mam. Możesz.
Dobra.
Okej.
Dobra.
Może?
No jest bliżej niż dalej generalnie, nie?
No jest bardzo blisko, no, no, no. On też z many powoli sypie.
Dobra, teraz go bombię.
Okej. Ja zaraz będę miał buty, to będę go przerywać.
Mhm.
Masz blesa, jak coś. Ucieka, ucieka, dobra.
Dobra. Super. Dobra, super, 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 udało się.
Dobra. Wow.
Bardzo... Dobra, pyk, pyk. Tylko czekaj, teraz nie mogę się w formę zmienić, bo mnie fokusuje. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Znaczy, no to jest 6-0 chłop, wątpię, żeby ci. No właśnie, kurwa. Możesz zmieniać na formę. Pobije ujemne obrażenie.
Pa, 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 pa.
Ej, ten one nam pomaga.
<laughs> Przyciągnięcie, pyk. Teraz pyk, pyk i teraz. Prawie, prawie, prawie. Było blisko, było blisko. Za 3 sekundy mam przeciągnięcie.
Ej, ten chłop od one shota nam pomaga, mimo że kumpla zabiliśmy mu.
No, dosyć, dosyć przykre, nie? Dosyć przykre. Pyk, pyk.
O nie, bo kumpel pada. O nie.
Ty co uciekasz? Depsa zostawiasz tym healerem? Nie można tak. Czołku. Się rozstakujmy, rozstakujmy, rozstakujmy. Okej. Ty, zjebali, zjebali, co jest?
W ciebie?
Czekaj, wypchnę, wypchnę, żebyś nie miał presji takiej.
A, wiem, na co chcieli grać.
No co?
Że on bejtuje na tornado w ciebie, ja nie używam cleansa i później mnie tank stunuje Z. W sensie, że ja odskakuję i on wtedy E z artą strzela.
Chyba ta, chyba ta.
No ale przez to się zabili w sumie.
Może być, może być. No. W sumie ja... I siup!
Moje, kurde no. Myślałem, że moje.
<laughs> A z czymś się biją?
Jak to. No, dwa takie se kontakty. A jak sprawdziliśmy, jaki to był orb? Podjeżdżasz po prostu za ten portal orbowy i wtedy podświetla się twój mount na dany kolor.
Mhm. Dawaj go! No chodź tu bliżej.
Dawaj, od góry, od góry. 3, 6, 1 dualki, dawaj do mnie.
Dobra, zabiłem. Lecę, lecę, lecę do ciebie.
Combat podbił. Ci do enki, do enki, do enki.
Pyk. Pyk. No i mieling. Pięknie. Od moba jeszcze padł.
No nie od moba.
Od moba, najgorzej.
Sadek. Przyjemna.
No.
Tam wilczka masz, niedźwiadka na przykład, który jest bardzo mocny w solo. Dwa claymory. Ej stary, widziałem fajny build.
No, też właśnie stary, fajny build widziałem. Spalił but. I można mu wypłacić. O, odpalił mu się ten kleryk. Jak ja dostałem to? No, sklinzuję się. A nie mam pojęcia, jak ja to dostałem.
Nie wiem.
Dobra, pyk, jeden leży, pyk. O, ale ty, jak przeblokował, nie? Jak przepierdzielę, popatrzcie. 8-3 pada od 5-0. 8-3 pada od 5-0. 8-4 pada od 5-0. 8-4 od 4-1. Ej, i to w 3 godziny. W 3 godziny cały czas pada w 8 czwórkach, 8 trójkach. Co jest tu? 8, o, 4 godziny temu. Kolejna od naturki, która nawet kurwa seta nie ma na sobie. Jak chłop napieprza RMT. The fuck. Tutaj już normalne kille, nie? Tu już normalne kille robi, normalne śmierci, w które jestem w stanie uwierzyć w 100%, ale to, co się odpieprza tutaj. Oj, oj, oj.
Jeden.
Dobra. I zobaczymy, czy coś tutaj będzie.
Jest naturka jakaś.
No turkacz, okej. To dawaj w niego. 3, 2, 1. To raczej nie jest zbyt trudne wyzwanie. I dobra, otwieramy, zobaczymy, co tam będzie. Mam nadzieję, że teraz ten small się w nie wbije jakoś tak randomowo. Pleban jeszcze tam trupa dobija. 700 koła, spoko, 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 spoko.